Startowałam z wagą siedemdziesiąt osiem kilo, czyli to był rozmiar X L. No, sukcesy są cały czas i mimo że nie widzimy już tego na tej wadze, bo w zasadzie od samego początku no to osiemnaście kilo mi zeszło. Ja jestem zadowolona, bo ja widzę u siebie gdzieś tam moje mięśnie zaczynają się uwidaczniać. Nie sądziłam, że tak będzie i jestem zadowolona, dlatego ćwiczę i będę ćwiczyć chyba już do końca życia. Ewa Stróżyńska, mam lat niespełna pięćdziesiąt cztery w styczniu. Pracuję jako terapeuta z osobami niepełnosprawnymi. W programie jestem już bardzo długo, można powiedzieć. W czerwcu było dwa lata, czyli leci trzeci rok i ciężko mi się z Wami rozstać, więc chyba tego nie zrobię. <laughs> Problem był tego, że z dnia na dzień puchłam, można powiedzieć, nie wiem, woda się zatrzymywała, tyłam. Po prostu z dnia na dzień miałam prawie że kilo więcej, bo to był bardzo krótki okres, kiedy ja tak znacznie przytyłam, bodajże cztery miesiące przytyłam kolejne osiem kilo. Wcześniej nie miałam takich problemów żadnych. Przyszedł okres menopauzy i myślę, że to był problem. Przystąpiłam, ponieważ ja się źle czułam sama ze sobą, a poza tym ja nie miałam siły, ja miałam brak energii, miałam taki świszczący oddech, źle się czułam. Kiedyś byłam osobą aktywną, a mimo to gdzieś tam mi się to zatraciło i, i taka trochę niechęć, taka rozleniwiona też byłam, a nie chciałam, bo zawsze byłam gdzieś tam jakąś aktywność podejmowałam. I było mi coraz trudniej i mówię, tak, tak nie może być, coś trzeba z tym zrobić. I, i gdzieś tam mi się właśnie na profilu facebookowym pojawił Michał. No ja szukałam jakiegoś wsparcia, informacji, bo tak naprawdę nigdy nie pracowałam z żadnym trenerem personalnym, a, ani można powiedzieć, że nigdy nie byłam na takiej diecie, gdzie się trenuje i gdzie się ma odpowiednią dietę. No i podjęłam tutaj, mówię albo, albo, albo się uda, albo się nie uda. Bo wcześniej byłam na diecie lekkostrawnej ze względu na żołądek. Wówczas no jakby ten żołądek no trochę może i mi odpuścił, kilogramów było tylko cztery mniej. Po miesiącu cza-, czasu stosowania takiej diety e, miałam wszystkiego dosyć tak naprawdę, bo ani kilogramy już później nie leciały w dół, chociaż nie, nie to było celem moim. No, znudziła mi się ta dieta i nie mogłam już na to jedzenie patrzeć, no i ona nie była taka tania z kolei, nie? Z racji pierwszego zawodu, też bo jestem też krawcową, mam też taką wagę gdzieś tam w oku i miarę również. I pamiętam, jak byłam młodą dziewczyną jeszcze zanim wyszłam za mąż, miałam te same wymiary, co mam teraz, tylko wtedy ważyłam osiem kilo mniej. Według, według tego, co było tam trzydzieści ponad lat temu, to wyglądam tak samo jak trzydzieści lat temu, ale wagę mam ciut wyższą, więc jakby waga i rozmiar ubrań nie jest taki sam. I na pewno idzie to w mięśnie i moja sylwetka wygląda inaczej, ponieważ jest po prostu umięśniona. Przedtem to ciało było takie galaretowate.
Tak, mięśnie ważą troszeczkę chyba więcej niż tłuszcz, dlatego tak to wygląda, bo wymiar na przykład mojego uda jest taki sam jak trzydzieści lat temu, ale wygląda, wygląda inaczej, zupełnie inaczej. Ja tutaj jakby odżywiam się też już samodzielnie przez ten ostatni rok, więc uważam, że nauczyłam się na tyle, że no, potrafię sama się tutaj żywić i jest jeszcze cały czas progres. W połowie, że tak powiem, pracy z Wami moje cele zmieniły wartości, więc ja tu bardziej stawiam teraz na dobre samopoczucie, na, na zdrowie, na aktywność, na sprawność przede wszystkim też, więc bo trochę też choruję i bardziej tutaj dla mnie to są teraz te cele. Spróbowałam i nie żałuję i naprawdę polecam każdej kobiecie, a szczególnie już tam troszeczkę z tymi plusami, bo jest to dużo trudniej, bo mój metabolizm też stał, jak musiałam pobudzić i być może to też powie, że o, w ciągu tam dwóch lat te osiemnaście kilo, ale to jest taki proces, bo to nie jest, że od razu, no od razu, no to jakby to ciało wyglądało, ta, ta, ta skóra, to wszystko, a to był czas na, na przygotowanie też naszego ciała do jakiejś tam pewnej zmiany i tak naprawdę ja cały czas jeszcze progresuję, więc naprawdę polecam wszystkim, samopoczucie jest dobre, to pomaga w wielu też problemach takie, takie ćwiczenia. Nawet y, przyznam, że z trzy tygodnie temu wzięła mnie atak rwy kulszowej, gdzie no, niestety musiałam oprzeć się na y, dosyć mocnych lekach. To trwało pięć dni, ale nie przestawałam swoich treningów i nawet podziękowałam też mojej trenerce, bo treningi, które wówczas miałam, serie, które wówczas miałam, one nawet po-, pomagały mi w bólu i, i ja mówię, no nie, nie wierzę w to po prostu, ale nie poddawałam się temu. Mówię, to na pewno nic mi nie zaszkodzi, mimo że gdzieś tam z bólem wstawałam, z bólem do, do samochodu i wysiadałam z samochodu, ale mimo wszystko się nie poddawałam, starałam się tutaj, więc te moje mięśnie również są gdzieś tam wzmocnione i również mi to pomogło w bólu. Poza tym te wszystkie treningi, na pewno dieta, ale te treningi, na pewno też ta aktywność fizyczna pomaga w takim codziennym życiu. Ostatni ten rok doświadczam je tak słabo, że tak powiem. Mam bardzo ciężki czas, ale ćwiczenia pomagają mi przeżyć kolejny dzień i za to dziękuję Wam, ale też zachęcam również wszelkie inne osoby, które zmagają się z różnymi problemami na bazie, nie wiem, czy zawodowej, czy prywatnej, czy zdrowotnej. To jest naprawdę super sprawa, mieć dla siebie czas, wstać i to jest ten czas dla nas i mieć z tego satysfakcję.